Natura ma obsesję na punkcie krabów? To zjawisko zwane karcynizacją. Różne, niespokrewnione skorupiaki niezależnie ewoluowały w ten sam kształt, bo okazał się genialny inżynieryjnie. Płaski pancerz to doskonała tarcza, a krótki ogon schowany pod brzuchem jest niemożliwy do odgryzienia przez drapieżnika. Dlatego mamy dziś armię przebierańców. Słynny krab królewski to w rzeczywistości przerośnięty rak pustelnik, który porzucił muszle. Krab porcelanowy jest genetycznym kuzynem homara, a gigantyczny krab palmowy to kolejny pustelnik na sterydach. Wszyscy niezależnie odkryli, że bycie krabem to najlepsza strategia przetrwania. To klasyczny przykład konwergencji ewolucyjnej. Ewolucja nie ma planu ani celu, ale pod presją środowiska wielokrotnie dochodziła do tego samego wniosku. Pancerz czołgu i zwarte ciało to klucz do sukcesu. Krab to nie cel ostateczny, to po prostu wyjątkowo udany projekt.